w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie czwartego <clears throat> kwietnia na porannej analizie technicznej. Szybkie ogłoszonko kryptospekulanci kropka p l. Jeżeli chcesz nauczyć się tradować, chcesz materiały szkoleniowe, chcesz codzienne live'y na żywo, e, sygnały, strategie, to zapraszam Cię serdecznie, serdecznie. I teraz tak, małe ogłoszonko. Jeżeli dołączasz do grupy Kryptospekulanci, to fajnie by było, gdybyś na początku zainteresował się materiałami szkoleniowymi. No bez tego nie da się tutaj żyć na grupie. To jest około plus minus dwa tygodnie przerabiania, czyli musiałeś poświęcić na początek dwa tygodnie, żeby się z tym zapoznać, żeby dobrze wiedzieć, co my robimy na grupie, prawda? A gramy na przykład pozycje, które bez tego nie zrozumiesz, jak my to rozgrywamy. Okay? Więc tutaj trzeba po wejściu na grupę od razu w materiały szkoleniowe się zagłębić i dopiero z nami ewentualnie przyłączać się do pozycji prowadzonych. Przechodzimy sobie do portfela Bitcoina. Słuchajcie, trzeci największy portfel dzisiaj. Sobie szybko spojrzymy. Teraz tak, w lutym zakończył jakieś takie zakupy, które trwały dość spory czas i tutaj od marca zaczyna sprzedawać, to jest tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, sześć tysięcy B T C, czyli tutaj ewidentnie widać jakiś spadek, jakąś wyprzedaż na tym portfelu, ale to słuchajcie, nie ma się co dziwić, ponieważ te portfele mają rozłożoną sprzedaż, więc tutaj jakieś shorty fizyczne czy inne rzeczy wchodzą w grę. Natomiast no, taka informacja, że po prostu ten portfel realizuje jakieś też tam y, zyski. Pamiętajcie również o szkoleniu z kursu A T. Podstawowa i zaawansowana wiedza w jednym, w jednym opakowaniu, że tak powiem. Więc tutaj zachęcam i przechodzimy sobie do, do Waszych komentarzy. Losujemy Ledgera, ok? Czyli Ledger, Ledger, Ledger. Tutaj sobie wkleimy link do ostatniego filmiku. Zaznaczymy sobie tutaj duplikację i, i, powtarzaj, i odpowiedzi w komentarzach. Zobaczymy, ile tych komentarzy jest. Pamiętajcie, że kolejny Ledger również będzie co poniedziałek, ok? Co poniedziałek ewentualnie będzie Ledger do wzięcia. No szybciej, szybciej, szybciej. Losuj, losuj, losuj. Za chwileczkę. siedemdziesiąt cztery komentarze, klikamy start. No i zobaczymy, kto tutaj jest teraz szczęśliwcą. Piotr B. Wielkie dzięki, Krzysiek. Wielkie dzięki również za komentarz. Piotr, odezwij się na adres mailowy i przechodzimy sobie do, do analizy. Okay? Do analizy sobie przechodzimy.
Teraz tak, zaczynamy od B T C. Słuchajcie, B T C na razie jak po sznurku, prawda? Na razie idzie jak po sznurku. Ten pierwszy zjazd, czyli ten retest. Pamiętajcie, że retesty też są zawsze dobre na zagrania w górę. Tylko tutaj zagrania takie szybkie, em, typu long, ale to tak mówię, troszkę dla bardziej doświadczonych graczy. Więc ja tutaj też wykorzystałem to i, i szybciutka pozycja w górę, czterdzieści procent z tego miejsca, z tego retestu czterdzieści cztery sześćset trzydzieści dziewięć, więc tutaj bardzo fajnie dało zarobić. Tutaj oczywiście zajmowałem pozycję short. Dlaczego zajmowałem tutaj pozycję short? Ponieważ jak to bywa z korektami, jeżeli uczyliście się cokolwiek o korektach, to mm, bywają one A B C, prawda? Trójfalowe korekty. Nie mówię, że w tak w każdym przypadku jest, prawda? Ale w większości przypadków są to A B C. I teraz tak, jeżeli tutaj dostaliśmy retest, tutaj dostaliśmy znowu bicie podaży, czyli to, o czym mówiłem w poprzednim wideo, prawda? Czyli na razie ta podaż tutaj bije. I teraz tak, staramy się tutaj atakować to, ok? Jeżeli nie damy rady, no to przed nami kolejny spadek, czyli będzie typowe A B C. I tutaj kwestia tego, czy się tutaj kolejny raz od tego odbijemy, to jest ważne. Jeżeli się od tego nie odbijemy i spadniemy niżej, no to troszkę nieciekawa, tak jak mówiłem, sytuacja będzie, prawda? Ale żeby potwierdzić jeszcze ewentualne spadki, to musielibyśmy zrobić coś takiego, że spaść tutaj poniżej, zrobić ruch w górę i ten dołek, który tutaj będzie przy tym spadku wyznaczony, czy to będzie tu, czy tu, gdzie, gdziekolwiek, prawda? Po pierwszej reakcji w górę nie może zostać już przebity, ok? Jeżeli zostanie przebity, no to już koniec, no to, to, już, to już mamy sygnał e, mocny na spadki. Natomiast na chwilę obecną nie ma się co jeszcze martwić, prawda? Ponieważ tutaj pierwsza reakcja, druga reakcja i możemy sobie z tym poradzić. Natomiast jeżeli byśmy sobie nie poradzili, no to czekamy na tą falę kończącą e, tą e, korektę. Jeżeli sobie z tym poradzimy, no to niestety tutaj jeszcze jest pułapka, ok? Więc tutaj czterdzieści osiem do pięćdziesięciu tysięcy jest pułapka, natomiast jeżeli już też to przejdziemy, no to pięćdziesiąt pięć tysięcy i tutaj nie ma hamulców, ok? Tutaj już nie ma żadnego hamulca, więc tutaj spokojnie byśmy sobie doszli. No jeszcze te dwie strefy, tak mówiłem, ta pierwsza strefa, no i ta druga ewentualnie strefa jest do przejścia przed progiem pięćdziesiąt pięć tysięcy. L T C, słuchajcie, można by tutaj zagrać Litecoina, gdyby były spadki, ok? Bo my tutaj gramy to w pozycjach, ale żeby wam to o tym powiedzieć, to trzeba by wiedzieć, jak to gramy, a żeby wiedzieć, jak to gramy, to trzeba <laughs> kilka godzin, więc tak naprawdę, gdyby ta fala C spadkowa się pojawiła, a pamiętajcie, że przyszły tydzień, gdybyśmy na Bitcoinie sobie z tym nie poradzili, to przyszły tydzień będzie Przyszły ten tydzień, <laughs> to ten tydzień będzie spadkowy, prawda? I tutaj te spadki na sto trzynaście i cztery na Litecoinie można byłoby to spróbować. I tutaj jest dosłownie dla Was to jest sto plus dwa i pół procent. Dla nas to jest gra strategiczna, ale tak jak mówię, no nie jestem w stanie Wam wytłumaczyć, bo to trzeba po prostu przerobić. Więc gdyby L T C spadało, to myślę, że tutaj jest z małym stop lossem fajna próba do zainteresowania się tutaj ewentualnym zagraniem w górę. To byłby ładny, ładny, podkreślam, ładna piątka by to była na Litecoin, ok? Tu byśmy mieli tam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i jakiś tam wzrostowy piąty impuls. No ale to musiałoby też na B T C, tak jak mówię, e, musielibyśmy zrobić to mimo wszystko C, ale musielibyśmy odbić z tego C i już, znaczy tą falę C i już, <clears throat> i już nie przebijać jej. Także ciekawie się rynek zapowiada, aczkolwiek tak jak mówię, jeżeli B T C tu puści, no to będą cały tydzień prawdopodobnie mogą być spadki, chyba że to będą szybkie spadki, no to też ciężko tutaj, słuchajcie, w czasie analizować to, prawda? Bo czasowo to zawsze różnie, różnie bywa, jak, jak zależy od, od rynku, jaką będzie miał dynamikę ewentualnych spadków, bo równie dobrze mogą być to szybkie spadki, ale gdyby były wolne, no to taki tydzień czasu trzeba by się było przygotować na, na tę falę C, aczkolwiek to jest powód do radości, ponieważ będą dobre momenty wejścia, czy to w górę, czy to w dół, czyli w górę ze stref, a jeżeli strefy, jeżeli to, co mówiłem wcześniej, czyli będą powybijane te dołki, no to będziemy się przyłączać w dół. Także będą tak czy siak będą okazje fajne do, do gry na krypto. Do gry na krypto. Dobra, tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o komentarzu i słyszymy się w piątek. I dopiero w piątek się słyszymy. Dzięki za uwagę i do miłego, miłego tygodnia Wam życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.